Witam serdecznie po meczu Jagiellonia Białystok Piast Gliwice. Witam trenerów. Trener Piasta Ryszard Wieczorek i trener Jagiellonii Michał Probierz. I prośba do obu trenerów o podsumowanie spotkania. Trener Piasta Ryszard Wieczorek.
Dzień dobry. Gratuluję na początku, Michał, 3 punktów Jagiellonii. Powiem tak, że nie było to jakieś wielkie widowisko. Na pewno gra była bardzo szarpana. Tej płynności było zbyt mało. Co do strat bramek, to na pewno w dużej mierze myśmy pomogli. Oczywiście trudno tu umniejszać umiejętności Franka. Natomiast no i przy pierwszej Zgani był przy piłce, to myśmy gdzieś ją stracili w narożniku i przy drugiej dwóch zawodników, dwóch obrońców Grosicki przepchał. W zespole, który walczy o życie, walczy o utrzymanie, no to są takie momenty stykowe, decydujące, które mają ogromny wpływ. Oczywiście były też inne pozycje Jagiellonii. Myśmy też mieli swoje pozycje, ale tak jak powiedziałem, tej płynności, tej jakości w tej grze dzisiaj było zbyt mało. Natomiast na ten czas martwi mnie troszkę inna sprawa. Tydzień temu gramy luźno, swobodnie, dosyć pewnie. Jedziemy na wyjazd, nie poznaję wielu zawodników, czyli ta strona mentalna jest na bardzo, bym powiedział, niskim poziomie. Z tego nie wiem, czy akurat sytuacja, czy pozycja w tabeli ma taki ogromny wpływ, ale uważam, że piłkarz zawodowy no, musi nad tym pracować, żeby jednakowo podchodzić do meczu wyjazdowego, czy to do meczu u siebie. Natomiast taka różnica u wielu zawodników, to ma oczywiście przełożenie na grę, której w moim mniemaniu było zbyt mało, zbyt mało jakości, żebyśmy pokusili się o punkt bądź o punkty. Przetrwaliśmy taki decydujący moment po przerwie. Trudny moment, gdzie mieliśmy problemy, kontuzje, gdzieś tam było nas zawsze mniej na boisku. Przetrwaliśmy to, a bramkę tracimy w momencie, kiedy dwóch zawodników naszych jest w obrębie piłki. No, musi być, nie wiem, nawet swojego bym tam wysadził i piłka musi być przerwana, out czy faul, nie wiem. Także jeszcze raz, no, czeka nas właśnie znowu w tym względzie, bo gramy u siebie, mamy dwa mecze u siebie i to morale trzeba ciągle podnosić, bo uważam, że umiejętności wielu ma większe, jak dzisiaj pokazało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I jeszcze trener Jagiellonii Michał Probierz.
No, dla nas to było jedno z najtrudniejszych spotkań, bo akurat przed meczem wszyscy już dopisywali sobie punkty, wszyscy mówili, kto zdobędzie ile bramek, a znam bardzo dobrze Ryśka i wiem, że bardzo dobrze nastawia zespoły i mecze, które tu były zawsze, które przyjeżdżał, to były bardzo ciekawe mecze i zdawałem sobie sprawę, że będzie to bardzo trudne spotkanie, a takie mecze właśnie to jest sztuka wygrywać, które są bezpośrednim rywalem i cieszę się z tego bardzo, że wygraliśmy to spotkanie. Przy okazji też zdobyliśmy jeszcze jeden punkt dodatkowy, bezpośrednie mecze, które są też dla nas bardzo istotne i to jest bardzo ważne. Na pewno mecz ułatwiło nam trochę bramka i mieliśmy takie 15-20 minut bardzo trudne, nie potrafiliśmy uporządkować sobie gry. Jednak mimo wszystko te mecze, które mamy, mamy huśtawkę nastroi, mamy porażkę w Kielcach, zwycięstwo, remis i tak po kolei, dlatego ci piłkarze są ciągle pod presją, ciągle muszą być przygotowani, ale chwała za to, że wytrzymują to. Mamy dużo zmienników, którzy w każdej chwili wchodzą i zastępują. Także akurat jest to bardzo istotne i tak samo zmiana, która była, to spowodowana była tym, że Kamil Glik miał żółtą kartkę i zależało mi na tym, żeby Kamil Grosicki wszedł i szybkościowo pogonił się trochę z nim, może przy okazji gdzieś by była jakaś sytuacja taka. Dlatego jeszcze raz pochwalę zespół za to, za konsekwencje, zdobyte punkty i od jutra już nie pamiętamy i przygotowujemy się do meczu w Krakowie i tam chcemy powalczyć o te punkty kolejne i spokojnie się utrzymać.
Dziękuję bardzo i poproszę o pytania. Zakończyliśmy pytania. Tak więc do zobaczenia na kolejnym meczu Jagiellonii.